Wyszedłem już z plaży. Tutaj. I teraz słuchajcie, idę taką ścieżką. Jest niby jakaś ścieżka przyrodnicza. O. Kurczę, tutaj się rozbijali namiotami. Szkoda, że nie wiedziałem o tym miejscu. Zarąbista miejscówka. Stoliczki. Tutaj chyba na tych Orlowskich chyba jest bezpłatny parking. Później trzeba zejść na dół i jest się w porcie. A ja idę tędy. Wyszedłem teraz z Gdyni i jestem w Sopocie. Uff. W Sopocie zrobię jakąś krótką przerwę i lecę na Gdańsk. No i zbliżam się do Gdańska. Zobaczcie.
Musiałem sobie zmienić buty na klapki, bo trochę mi objechały z tyłu. No i zobaczymy, jak to będzie dalej. Dobra, chwila przerwy. Oj.
Albo do tyłu, albo do przodu.
Gdzie?
Ładuje się bank. W takich okolicznościach dzisiaj śpię. O, tak to wygląda. To i tak uwierzcie mi, że taka miejscówka to jest zarąbista miejscówka, jeżeli chodzi o te tereny. Bo jak się wejdzie w dżunglę miejską, to ciężko znaleźć kawałek czy jakiejś trawy, czy jakiś kawałek miejsca, żeby się rozłożyć z namiotem. Dwie noce były na plaży. Pierwsza noc była super, nikogo nie było. Natomiast jak ostatniej nocy spałem w Gdyni, to była tragedia. Przyszedłem o 12 w nocy i było mnóstwo ludzi. W ogóle plaża prawie cała tutaj ta przy porcie jest oświetlona. Więc tak się nie wyspałem za bardzo. Dzisiaj zrobiłem sobie krótszą trasę. Muszę się wyspać, odpocząć i jutro ruszam. Jeszcze dziki mi się trafiły. Dwa takie duże. Mam nadzieję, że tu nie przelecą. Kolejny dzień mojej wędrówki. Idę w stronę Pruszcza Gdańskiego. Zobaczcie, zamontowałem sobie tutaj panela, bo muszę nabić powerbanka z uwagi na to, że jeszcze trasę powiedzmy z Helu do Gdyni to bez problemu. Wiedziałem, jaka jest, jeżeli chodzi o pieszą. Natomiast tak, tutaj, żeby się nie władować w jakąś drogę szybkiego ruchu, muszę czasami korzystać z tej nawigacji, więc powerbank powolutku, powolutku zmniejsza swoją pojemność, jeżeli chodzi o energię. No i zobaczymy, dzisiaj będzie bardzo ładna pogoda. To nie jest dobre dla mnie, bo w takim pełnym słońcu się źle idzie, ale za to spróbuję naładować powerbanka.
Kolejny dzień idę w klapkach. Nie ma szans w butach, dlatego że obtarły mnie. No i co? Wczoraj tylko 27 km niestety, bo musiałem sobie tak zresetować i odpocząć. A dzisiaj spróbujemy dzisiaj więcej. Muszę dzisiaj więcej zrobić. Nie mogę robić po 27 km dziennie. To jest stanowczo za mało. Ale jak wyjdzie, tak wyjdzie. Słoneczko ładnie przebija. No i tak. Ja też idę na Łódź. Poszedłbym A1, ale nie mam pieniędzy niestety. A tam są bramki. Także idę takim traktem. Jest rewelacja. A słuchajcie, tego drugiego dnia z Juraty do Gdyni szedłem o taką ulicą. Z takim poboczem. Praktycznie w ogóle nie było, więc nawet nie wyciągałem kamery, bo musiałem jak najszybciej minąć ten niedobry dla mnie odcinek. I słuchajcie, taki ruch był, wiadomo, w stronę Władysławowa, że bez sensu było wyciągać kamerę, bo cały czas szum, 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 nic nie było słychać. Słuchajcie, spotkałem wczoraj, to było chyba w Sopocie. Chyba w Sopocie. Taki pan mnie zaczepił, bo widział, że idę z plecakiem. Też podróżuję, tylko że on rowerem.
No i pogadaliśmy o wyprawach trochę. Zaczepił mnie też jakiś redaktor z radia, nie wiem czy Radia Gdańskiego. To był w Gdańsku jeszcze. Zatrzymał się też, jechał rowerem na jakiś wywiad. No i co? Przyszliśmy razem z pół godziny, rozmawiając o mojej wyprawie. Także ludzie się interesują. Są też tacy, którzy widać, że chcieliby coś zapytać, ale nie wiem, czy się wstydzą, czy nie wiedzą, jak zagadać. Także, no bo słuchajcie, gość w klapkach z dużym plecakiem. No ten plecak troszkę mi ciąży. To jest minus całej wyprawy, ale mam tylko niezbędny sprzęt, który pozwala mi zrobić tą wyprawę tak, jak ja chcę, czyli bez noclegów, w jakichś hotelach, hostelach, bez restauracji, tylko sklepy i jakieś miejscówki, żeby rozłożyć namiot. Także na razie się udaje. Dwie noce zrobiłem na plaży, tak jak wam mówiłem wcześniej. Dzisiejsza noc super miejscóweczka w takich chaszczach pod płotem tam u kogoś. Bo powiem wam, że tak w mieście to naprawdę ciężko o jakieś miejsce. I zobaczcie. Tutaj są miejscówki do spania. Pod tym wiaduktem. Tyle miejsca, że ho, ho. I z tego co widzę, to w miarę bezpieczne. Sorry. Cześć. Jakbym chciał, to by teraz tutaj znalazł, ale to teraz wczoraj już byłem zmęczony. Musiałem szukać coś na szybkiego. No właśnie, o takie miejsca są potrzebne. Gdzieś tam pod wiaduktem, żeby sobie rozłożyć, żeby nikt się nie czepiał. No i wiadomo, żeby tam nikt się nie kręcił. No i właśnie zbliżam się do Pruszcza Gdańskiego. Zobaczcie, będę kierował się teraz na Toruń.
Powiem wam, że tutaj okolice Pruszcza w stronę Gdańska są bardzo ładne. Słuchajcie, kupiłem sobie wodę, drożdżówkę i dzisiaj śniadanie będę jadł na schodach Urzędu Miasta w Pruszczu Gdańskim. Tak to wygląda. Nie ma ławek nigdzie. Przynajmniej tutaj jak ja szedłem. A, tam są ławki. A tu w tych zaroślach. Dobra. Więc zjemy na schodach Urzędu Miasta. No, tak właśnie wygląda jeden z odcinków. Fajnie jak z miejscowości do miejscowości jest jakiś chodnik, a tutaj jest tylko pobocze. Jest niebezpiecznie, no ale trudno, nie mam wyjścia. Do Tczewa mam 8 km. Kolejny dzień mojej wyprawy. Wyszedłem z miejscowości Tczew i idę cały czas na Łódź. Niestety muszę iść taką trasą szybkiego ruchu, ale przynajmniej kawałek pobocza jest. Zobaczymy, jak będzie dalej. Nogi już się powoli przyzwyczajają do wysiłku. Stopy też, ale to myślę, że jeszcze 2-3 dni i dopiero wtedy coś będzie dużo, dużo lepiej. Tak mi się wydaje przynajmniej. Najgorsze jest to, że zobaczcie, tu jest takie fajne pobocze, szerokie, a tam dalej już praktycznie nie ma pobocza i jest bardzo niebezpiecznie, bo jest już poza terenem zabudowanym.
Ej, no ale cóż, no, takimi drogami też trzeba przejść. Tak to wygląda. No właśnie, kończy się Tczew. Spałem sobie dzisiaj nad takim zalewem. Zalew czy co, nie wiem co to było. Także fajną miejscówkę znalazłem przez przypadek. No i co, kolejne kilometry. Posprawdzałem troszeczkę w internecie i w tym roku jeden kolega przeszedł tą trasę w 30, jak napisał, w 33 dni. Natomiast tak, całą logistykę robiła mu dziewczyna i on robił to troszeczkę inaczej, ponieważ spał w hotelach, hostelach, jakichś kwaterach. Ja robię to zupełnie inaczej. Wszystko, co mi jest potrzebne do życia, mam w tym plecaku. Sam sobie ogarniam trasę. Sam sobie szukam miejsca do spania. Nie korzystam z restauracji, nie korzystam z pomocy osób z zewnątrz. Takie sobie założenia zrobiłem. W 2019 roku był jeszcze jeden kolega, który podobnie jak ja szedł z plecakiem, tylko że on chyba coś było, że on szedł na Warszawę, nie wiem dlaczego. To przeszedł w półtora miesiąca. No ja nie mam tyle czasu, więc półtora miesiąca dla mnie to jest nie do zaakceptowania czas na taki dystans. No nie wiem, będę się starał jak najszybciej, zobaczymy jak to wyjdzie. Na razie mam za sobą jakieś 126 czy 7 kilometrów w 3 dni. No to żeby taką średnią utrzymać, to będzie dobrze. O, no.
Na Łódź? To dobrze idę? Dobrze idę na Łódź? O, chyba dobrze. Odpowiedziała, że dobrze. Proszę bardzo. A ja idę tą drogą. Dobrze, że zrobiłem sobie 30 minut wstecz, zrobiłem sobie postój, bo mogłoby się okazać, żebym ja tam kurde gdzieś był. Słuchajcie, kto by się spodziewał, że na stacji Orlenu w Gniew? Gniew.
Gdzie?
W miejscowości Gniew spotkałem Maćka, też
Cześć.
się wybiera do Częstochowy, ale on autostopem, ma troszkę łatwiej.
Do Częstochowy w południe. Mam kółka i mam wiosło te, którym wiosłuję przez świat. Bo umiem, umiem, ja tak umiem. I każdą łodzią bawię się. Ja tylko mogę, przecież dobrze wiesz. A ja lubię, lubię, jak tak buja. A buja, buja, buja już.
Dobra.
Tutaj chyba dzisiaj będę spał. Tak to wygląda. Nad jeziorem.